Siemano, dzisiaj testuję Extreme X na torze Krzywa. Pierwszy raz na torze Krzywa, pierwszy raz na suchym, co może pójść nie tak. Dobra, zaczynam z ciśnieniem trzy trzy z tyłu. Ej, zobaczymy. Zderzak musiałem zdjąć całkiem, ja pierniczę. trzynasta godzina. Ja zaczynam jeździć. No. No ale nie wiedziałem, że można bez tylnego zderzaka. Co mi tak stuka? Ale jestem pozytywnie zaskoczony tymi oponami. Wstaję na dwój z gazu. W ogóle nie trzeba kopać. Myślałem, że będzie ciężej.
Huh. <laughs> Aż się zmęczyłem. Zabawa zajebista, nie? Te opony kozak. Nie wiem tylko co mi tam stuka, czy ta opona, czy wahacz się kurna odkręca, czy co. Czy faktycznie tam poliuretan trzeba wrzucić. Ale jeździ się zajebiście. Tor ekstra. To chłodzenie to jest miliard razy lepsze niż torem. I mam tu bliżej. Chłodzonko.
Ha! Ale zajebiście, ja pierdzielę. O, tego mi było trzeba. O, super, super. Genialna opona pod małą moc i genialny tor. Szeroko, długa nitka, strefa chłodząca. Coś pięknego. Wylecisz gdzieś z asfaltu, no to masz ten beton. Dobra, na betonie możesz tam uszkodzić, ale oponę, a nie samochód, jak w Toruniu. Gdzieniegdzie można na trawę wypaść, ale no też bez tragedii. Nie widzę tam jakichś rowów takich jak w Toruniu. Nie no, ja jestem mega zadowolony. Jak dla mnie to jest kurde bajka. Także czy macie I S-a, czy kurna jeden sześć Extreme X i do Krzywej. Najlepsza opcja. Tylko cał, tylko cały czas mi ociera o lewe nadkole, w którym wydawało mi się, że jest więcej miejsca.
Presidents to represent. I'm out for presidents to represent me. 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 I'm out for presidents to represent me.
Nice.
Haha.
Uważaj, bo Piti wolno jedzie. Klej mu do dupy, klej mu do dupy. Gaz! Zajebiście, ładuj, ładuj, ładuj. Super.
O fuck sake. Ale jak się za kimś jedzie albo jakiś ziomek z tyłu, to o, to od razu lepsza frajda.
Się czasami zastanawiam, czy to naprawdę się dzieje. Boję się, że zaraz się obudzę. <laughs> Teraz to był piękny przejazd. Znaczy, wiadomo, moja linia jakaś tam tragedia. Ale <laughs> mega fan po prostu. Ja pierdzielę, ale zabawa. Szok. Zajebisty tor. <laughs> Ekstra. Dawaj, pełna pizda teraz. Ścigamy się. <laughs>
Ścigamy się, dawaj!
Tor zajebisty, opony zajebiste. Wszystko zajebiście. <laughs> Ciekawe, ile ich zostało. Ja pierdzielę, jeszcze pół opony zostało.
Piti, podniesiesz mi?
No, no. Zajebiście, kurde. <laughs> Sprawdźmy zużycie.
I trochę ci zjechała.
To to się zjechała.
Ale patrz, ile kółek zrobiłeś i to pewnie chodziłeś praktycznie.
No pięćdziesiąt dwa kilometry. I najpierw chodziłem <laughs> tak co trzy, a później już coraz rzadziej. <laughs> Już na koniec to już dużo rzadziej, bo już mało czasu było. Prawa, lewa. Jeszcze by parę kółek zrobił. Jeździłem około dwie godziny.
No ogólnie jestem mega zadowolony. Ta jedna trochę pękła po całości. Ale to możliwe, że czasami wyjechałem gdzieś tam na ten obok asfaltu, ten beton. I na, na którejś gdzieś odpadło kawałek opony. Kawałek odpadł. Mogło być od spinów, od ręcznego, od wyjazdu poza asfalt. No ale i tak mega długo wytrzymało, tyle przejazdów. Jest tutaj Marcin. To czasami trzy przejazdy i po oponach. No ja nie wiem, ile zrobiłem, później policzę. Podsumowując, na to, że zrobiłem pięćdziesiąt kilometrów, pięćdziesiąt dwa. Tyle ile widzicie na ekranie, tyle kółek. Sprawdzę sobie w chacie. Poza tym, że niepotrzebnie na chacie dolałem płynu wspomagania, bo było trochę poniżej minimum, a nigdy tam nie zaglądałem. Tam kiedyś go może raz wymieniałem strzykawą czy coś. Trzeba <laughs> zostawić tak jak było. Ale poza tym okej. Oleju nie ubyło. Nagrywałbym słońce. Teraz myślę lepiej. Opony zajebiste. No to już ich nie mam na tym, ale Rainsporty z przodu za to się rozpadają. Przydałoby się jakieś drugie koła pod jazdę na suchym. Nie wiem, czy to widać, ale no trochę jest żarło. Ale jeszcze pojeżdżam. Oh. No szkoda, że ten zderzak dopiero tak późno zdjąłem. Też mi trochę zeszło. No ale dobra, jakoś go tam w końcu wyszarpałem. Coś mi tarło koło o lewe nadkole, coś tam strzelało, nie wiem, czy to koło waliło to nadkole. A może coś jest nie tak z gumami na wahaczach. Ale ogólnie, ale ogólnie to było zajebiście. Nie wiem, pojeździłem dwie godziny około, coś takiego. Opony jeszcze wystarczyły, myślę, na pół godziny, godzinę. Nie wiem na ile, ale z początku chodziłem tak co trzy okrążenia mniej więcej, a później to już nie wiem, chyba może je przegrzałem trochę właśnie, bo za mało je chodziłem później. Jak już była końcówka, to nie chciało mi się tracić czasu. Ale no, fajnie, było fajnie. Tor zajebisty, opony zajebiste, pod małą moc i dość ciężkie auto, no bo pełne wnętrze, jeszcze gaz. Także polecam oponki Extreme X, to nie jest reklama. Jak macie I S A, to nada się. Eee, co jeszcze? No jak chcecie wygrać takie opony, no to wystarczy, że zostawicie suba, komentarz i lajka. Można wygrać dwie opony. Sprawdzajcie też Instagram, tam druga szansa. No i co, dzięki za oglądanie i widzimy się niedługo. Essa!
Wonder what makes me happy again. What the fuck makes me happier, friend? Hope that I die with a happier end. Not a thing, not a ring could make me happier, and I know I struggle with drugs, and I know I struggle with love. Sometimes I'm sad as hell, and I'm not really happy to be here. Sometimes I'm mad as hell, and I'm not really happy to be here. Uh, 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 uh,
Dawaj go wolno.
uh, uh, uh,
Gaz!
Hey, I got drugs, I don't need any friends. What a surprise, I'm feeling sick again.
Zajebiście, ładuj, ładuj, ładuj!
Dilated, trying to walk on the edge. Told myself I wouldn't do it again. So if I can't come back to you, then let's talk like I'm gone forever.
Ni chuja. Ni hu hu.
four A M, I'm not enough. Hope this wasn't fentanyl. Hide behind this camouflage. It's always my fucking fault, but I don't wanna let go.
Let go. I'm never gonna let go, let go.